Czwartek 24 kwietnia przez Polskę przemieszczał się front atmosferyczny i strefa zbieżności przede wszystkim w Polsce południowej związana z niżem, który przynosił intensywne opady deszczu i który przede wszystkim sprawiał, że pojawiło się zagrożenie ulewnymi, nawalnymi opadami deszczu w Polsce południowej i południowo-zachodniej, przede wszystkim związanymi z burzami, które wobec bardzo słabego przepływu powietrza mogły spowodować niebezpieczną sytuację nad danym regionem. W związku z tym chociażby IMGW wydało trzeci stopień zagrożenia przed burzami. Biorąc pod uwagę to, co się działo, biorąc pod uwagę efekty, wydaje się, że ten trzeci stopień na pierwszy rzut oka mógł być przesadzony, bo aż tak źle nie było, chociaż były miejsca, gdzie podtopienia się pojawiły. Natomiast moim osobistym zdaniem, biorąc pod uwagę to, co było w poprzednim roku i biorąc pod uwagę regiony, które były zagrożone, miało to jak najbardziej sens. Moi drodzy, burze przechodziły przede wszystkim w Polsce południowej. Po aktualizacjach porannych też widzieliśmy, że pojawiły się chociażby w okolicach Wielunia, ale generalnie główna strefa opadowa i burzowa znajdowała się w Polsce południowej, województwo śląskie, województwo małopolskie, województwo również podkarpackie z burzami, ale tu jeszcze musimy zwrócić uwagę na opady, które występowały i na opady, których było dosyć dużo. Zerknijmy sobie po kolei, prześledźmy, jak sytuacja opadowa wyglądała w Polsce. Dajcie znać też w komentarzach, czy robić częściej takie podsumowania, ponieważ te podsumowania z pewnością mogą nam pomóc. Tu będziemy bazować na modelu, znaczy na hydro IMGW, więc jakbyście chcieli, to hydro.imgw.pl. Zapraszam Was serdecznie i cóż, sprawdźmy, jak wyglądają opady, jak wyglądały strefy opadowe i jak one były na pomiarach. W czwartek w godzinach porannych zaczęło już mocniej padać, szczególnie w Polsce południowo-zachodniej i zachodniej. Tam w szczególności w województwie dolnośląskim już opady w okolicach Kamiennej Góry mogły wynosić 25 mm za 24 godziny, bądź lokalnie do 26 mm. W kolejnych godzinach ilość tych opadów zaczęła wzrastać. W czwartek, szczególnie w strefie Polski południowo-zachodniej, województwo dolnośląskie, województwo wielkopolskie, tam mieliśmy dosyć długie opady, które osiągały znów Kamienna Góra do 36-37 mm, ale również dalej Milicz 16 do 20 mm, Leszno 14 do 16, przy czym w godzinach popołudniowych zaczęły tworzyć się burze. Burze tworzyły się przede wszystkim na obszarze województwa śląskiego w pierwszej kolejności, no i tutaj mieliśmy zdecydowanie większe sumy opadowe. Zobaczmy, jak to wyglądało.
I te sumy rozkładały się przede wszystkim najmocniej właśnie na województwo śląskie. To tu mieliśmy strefy zbieżności, które praktycznie w miejscu się znajdowały i na zachód od Krakowa, a na wschód od Tych lało. Po prostu lało, burze bardzo wolno się przemieszczały. To powodowało, że tu w tych obszarach sytuacja pogodowa była naprawdę dosyć niebezpieczna i jeżeli jeszcze mocniej by podlało, to byłoby jeszcze bardziej niebezpiecznie. Kolejne burze widzimy, że tworzyły się w godzinach popołudniowych i wieczornych na pograniczu, gdzieś w okolicach chociażby Raciborza, ale zobaczcie, jak intensywne opady występowały w Czechach. Dużo, dużo tutaj nas na szczęście ominęło i to jest dobra informacja. Natomiast sprawdźmy sobie, gdzie opady były najwięcej, najmocniej, znaczy gdzie opady były największe. Tylko tu od razu powiedzmy sobie szczerze, stacje IMGW są w pewnych odległościach od siebie, a te opady były naprawdę bardzo mocno lokalne. To oznaczało, że w jednym miejscu mogło lać jak z cebra i mogło podtapiać, ale generalnie obok widzieliśmy tylko mocną smugę opadową i nic więcej. No i co my tutaj mamy? Maczki 40 mm opadu, bardzo dużo. Kolejny obszar to Dąbrowa Tarnowska, 43 mm opadu. Myśmy obserwowali to bardzo mocno, jak byliśmy w terenie i tam koło 18 zlało, tak, i koło 20, 21 również, więc tam popadało dosyć mocno. No i tu te dwa obszary były najbardziej tutaj z tymi opadami za pan brat w cudzysłowie. Jeszcze Goczałkowice Zdrój 36,2, Brenna 35 mm opadu. Tak to wyglądało w dniu wczorajszym. No i cóż, oczywiście pojawiły się zalania. Prześledźmy sobie, jak to mniej więcej wyglądało. Podczas przechodzenia superkomórki burzowej, wysokoopadowej w okolicach Wielunia występowały intensywne opady deszczu, ale te opady również pojawiły się chociażby na Podkarpaciu. Tu mamy materiał od użytkownika systemu raportów Rafała z miejscowości Wydrze. Tu natomiast kolejne skutki intensywnych opadów deszczu i burz. Nagranie przesłane przez użytkownika systemu raportów sieci obserwatorów burz GRO Typrzanów. Zobaczcie, jak szybko woda zalewała dany obszar, a to wszystko za sprawą przemieszczających się właśnie burz. Też bardzo niebezpieczna sytuacja była w miejscowości Pawłów w powiecie raciborskim, gdzie bardzo szybko potoki zaczęły tutaj przypominać większe strumienie, woda również płynęła rowami, ale płynęła również też drogami. Tam intensywne burze spowodowały bardzo mocne podtopienia i zalania.
Podtopienia również pojawiły się w miejscowości Bielsko-Biała. Tu materiał nagrany przez użytkownika Bielskie Drogi. Nawałnica powoli mija miasto, doszło do kilku podtopień i zalań lokali, które są niżej położone. Ogólnie na szczęście bez dużych strat na większą skalę. Strażacy mają sporo pracy, ale sytuacja jest opanowana.
Przeszedłem przez ulicę dopiero. A przez ulicę nie idzie przejść, bo jest taka kałuża, że nawet kosze jeżdżą. <laughs> Ja cię kręcę, kosz pływa, o kurczę. No, masakra, no. Ale nie, kosza to ci nie wyślę, bo o ludzie. Po kolana wody prawie, po kostki. Ja pierdolę.
Partnerami kanału są aplikacja Monitor Burz, unikalna aplikacja pogodowa na urządzenia mobilne z raportami oraz powiadomieniami o burzach w pobliżu. Marka ETA, producent solidnego sprzętu AGD z bezpłatną gwarancją do 10 lat. Prido, producent wysokiej jakości wideorejestratorów w dobrych cenach. Z naszym kodem 20% rabatu. Link w opisie. Dziękujemy również wszystkim patronom i wspierającym ten kanał. Wasze wsparcie pomaga w jego rozwoju. Wszystkie linki do wsparcia znajdziecie w opisie.